Zdrowie.
Ale podobno jutro nie będzie przesłuchania.
Ale on zachorował. Tradycyjnie już zachorował.
To unik?
Nie wiem, broń Boże, <laughs> nie wiem.
A jak pan sądzi?
Ja bym się bardzo źle czuł i na pewno bym zachorował.
Panie mecenasie, a jeżeli chodzi o komornika?
<laughs> No bo iść...
A czy znamy termin, nowy termin?
Nie, nie mamy. On ma zwolnienie lekarskie dożywotnie.
Do kiedy?
Już nie pamiętam już, bo to my dowiedzieliśmy telefonicznie. No. To po to właśnie informuję, żeby my nie będziemy przyjeżdżać i żeby nikt nie przyjeżdżał.
Panie mecenasie, a jeżeli chodzi o komornika i ewentualne możliwe zarzuty, w pana ocenie, po tym, co dzisiaj pan usłyszał, powinien
Powinien usłyszeć?
Jeszcze nie chciałbym.
usłyszeć?
Rozumiecie Państwo, na pewno usłyszy i będziemy zmierzać. Natomiast musimy przeanalizować cały system panujący w tejże kancelarii, to dowiedzieliśmy się, i panujący w wszystkich kancelariach Rzeczpospolitej. Czy rzeczywiście taki stan jest w każdej kancelarii? Czy we wszystkich istnieje ryzyko tego rodzaju nadużyć, czy akurat nie tylko tej, ale to już musimy porównać, nie?
Dziękuję.